Cześć! W oczekiwaniu na nową kolekcję od marki Vostok przywędrował do nas stary znajomy, ale w białym kolorze Energia. Dobrze znana i lubiana przez naszych klientów linia Energia od litewskiego producenta zaskoczyła nas modelem z białą tarczą. Zdarzały się modele z jasnym cyferblatem, jak chociażby limitowany w ilości 500 sztuk model Mria Benediktas Vanagas, ale było ich naprawdę mało. Zegarek oczywiście jest zegarkiem mechanicznym z naciągiem automatycznym, a wskazówki wprawia w ruch znany już z wielu modeli Vostoka japoński mechanizm NH35A, posiadający stop sekundę, datownik, 40-godzinną rezerwę chodu oraz możliwość dokręcania ręcznego. To, co wyróżnia ten model oprócz jego kozackiego wyglądu, to to, co umieszczono na indeksach oraz wskazówkach. Są to szklane kapsułki z gazowym trytem w barwie żółtej oraz zielonej, świecące w ciemności bez potrzeby wcześniejszego naświetlania. Według informacji producenta pałeczki świecą pełną mocą około 12 lat. Według niektórych źródeł pałeczki z gazem H3 utrzymują światło nawet ponad 20 lat. Dla osób, które mocno przywiązują się do swoich zegarków, tak jak chociażby ja, jest dobra wiadomość. Będzie można je wymienić, jak już spełnią swoje wostokowe przeznaczenie. Oczywiście pałeczki są całkowicie bezpieczne dla człowieka, nawet jeżeli zegarek zostanie uszkodzony i sama pałeczka pęknie, tryt jest gazem niezwykle lekkim, momentalnie się rozcieńcza w powietrzu do bezpiecznych stężeń. A tarcze i wspomniane pałeczki chroni grube szkło mineralne K2, które, uwierzcie, jest ciężko stłuc. Wiele razy przypadkowo uderzyłem moją czarną wersją, na szczęście nadal jest cała i to nawet bez rys. No chyba że faktycznie miałem duże szczęście. Tak jak każdy zegarek marki Vostok Europe, również śnieżna energia jest limitowana w ilości 3000 sztuk na świat. Zegarek jest w dryboxie, w którym znajdziemy oczywiście drugi pasek. Jest to pasek silikonowy, któremu nie straszna jest woda, instrukcja obsługi z kartą gwarancyjną oraz śrubokręcik do wymiany paska. To wyglądające jak skrzyneczka na broń pudełko jest odporne na wodę, z którego możemy powyciągać wszystkie gąbki i mieć go jako schowek na kanapki czy telefon, kiedy pójdziemy na łódkę. A odpowiednie poukładanie tych gąbek da nam pudełeczko na 4 zegarki. Zegarek waży 172 gramy, mierzy 49 mm szerokości Wysokość koperty to 15,9. Linia Energia to rasowy diver, czyli klasa wodoszczelności 300 metrów, automatyczny zawór helowy, zakręcona korona. Pamiętajcie, sprawdzajcie, czy jest zawsze dokręcona. Oczywiście jak na nurka przystało, zegarek ma obrotową lunetę. Oczywiście obrotowa luneta w jedną stronę. Dlaczego tak jest? Możecie się dowiedzieć z tego filmiku. Tam jest wszystko o linii Energia i właśnie jest tam wspomniany bezel. Jak Wam się podoba zegarek w białym kolorze? Znaczy tarcza w białym kolorze konkretniej. Ja osobiście nie za bardzo mi się podobają zegarki z białą tarczą, z jasną tarczą, wolę ciemniejsze, ale ten robi robotę, naprawdę mega mi się podoba, zwłaszcza te niebieskie wskazówki, które się tak mienią na tej białej tarczy. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie na temat tego zegarka. Cena na dzień dzisiejszy to 3690 zł, czyli taka najniższa cena z linii Energia. No, zegarek nie jest pokryty żadnym kolorem, ani nie, koperta nie jest wykonana z brązu, dlatego cena jest właśnie taka. Dajcie łapkę w górę, jeżeli film Wam się podobał. Zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia w następnych produkcjach. Trzymajcie się, cześć!